Witaj w świecie baśni, bajek i legend. Legenda o Końskowoli. Parny i duszny sierpniowy dzień, zmęczony całodzienną pracą, chylił się ku zachodowi. Raz po raz spływały krótkie i przelotne deszcze, ożywiając roślinny świat. Słońce wychyliło się zza chmur, oddając ostatni pokłon. Nadchodziła noc. Czarna kobieta aksamitnym płaszczem okryła świat. Tego wieczoru od strony Puław jechała kareta ciągnięta przez cztery konie. Drewniane koła pojazdu głęboko wrzynały się w błoto. Konie, smagane ostrym deszczem, zmniejszały szybkość. W karecie dziedzic okrywał zmarzniętą, młodą i piękną jak róża żonę, przywołując do porządku woźnicę, który stracił panowanie nad końmi i zjechał na stary, zapomniany przez ludzi cmentarz. Konie szalejąc ciągnęły karetę za sobą. Wreszcie stanęły jak wryte. Woźnica smagał je batem, daremnie usiłując zmusić do dalszej jazdy. Wystraszone rumaki stawały dęba, rżały, cofając się w panice. Wokół szalała burza. Ziemię nawiedził silny grzmot. Zdawało się, iż opadną obłoki i cały świat runie. Tu i ówdzie w pobliskie drzewa trafiały pioruny, rozłupując je na drzazgi. Po godzinnym piekle, jakie sprawiła natura, powoli nastawała cisza. Ucichła burza i noc przybrała inną szatę. Na niebie ukazały się nieco przymglone gwiazdy. Konie, które teraz poganiał dziedzic, raptownie szarpnęły i kareta obróciła się wokół własnej osi. Konie chciały zawracać. Wówczas dreszcze lęku ogarnęły podróżnych. Dziwne zjawisko przypisywano mocy Bożej lub szatańskiej. Wiosną 1380 roku na tym cudownym miejscu stanęła kaplica, a jej fundatorem był dziedzic Jan Koniński z Witowic. Tu powstała wieś, przyjmując nazwę Konińska Wola, od Końskiej Woli. Inna legenda zaś głosi, że wieś przybrała nazwę od końskich targów, które odbywały się dwa razy do roku i trwały cały tydzień.